Siema, dodaję dźwięk przy montażu teraz tak naprawdę, jak montuję ten film, bo nie spodziewałem się, że dzisiaj powiem w sumie wam to, co chciałem już powiedzieć od tak naprawdę miesiąca, nad czym przygotowywałem się tak naprawdę, bo chciałbym wam powiedzieć, że od teraz, czyli od wtorku, wlatują vlogi co 2 dni. No chyba, że nie będę miał czasu. Ale jak coś, to was poinformuję w postach na YouTubie, więc lecimy z tymi vlogami. Nie wiem, ile będą trwały, nie wiem, jak to będzie wyglądało. Zobaczymy. Mam nadzieję, że wam się to spodoba i że to docenicie. Nie obiecuję, że zawsze będą filmy. Nie wiem, czy będę miał czas, ale postaram się zrobić wszystko to, co w mojej mocy. Dobra, nie przeszkadzam wam, tylko wam szybko powiem. Jesteśmy na spociku, więc zapraszam was do... Dobra, więc jedziemy. Powiem wam szczerze, że ostatnio miał być materiał stąd na co 2 dni vloga. Może bym to nawet rozpoczął wcześniej, ale przebiła mi się niestety dętka i no już jest nowa. Ale powiem wam szczerze, że ciężka sprawa to była, bo tu były gdzieś kolce, ale nieważne, już nie ma chyba, sprzątnięte. I się powoli przygotowuję do tych co 2 dni vlogów. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Ale zaczniemy sobie od rozgrzeweczki. O! O! Prawie wjechałem. Dobra, teraz ujęcie z głowy robimy, żeby dopełnić tego vloga. Powiem wam szczerze, że mały lot jest na tej hopce i ciężko się robi triki, ale spróbuję coś zrobić ciekawego. Trochę większy napęd wezmę. Oj, nie wiem, czy dotknąłem siodełka nawet. Gadać. Mam nadzieję, że się cieszycie. Jeżeli wam się podoba ten film, możecie zostawić łapkę w górę. Mega mi to daje motywację do filmów. Subskrypcja oczywiście też. Nie zmuszam oczywiście. Widzę, że już jest coraz większa aktywność pod tymi filmami, za co wam bardzo dziękuję. Za niedługo też będzie rok mojego kanału. I przygotowuję już coś za niedługo. No i zobaczymy. Dobra, lecimy. O, ale prawie nie doleciałem. O, ale multka. Banda. O, ale zjechałem tą hopę. Pozdrowienia dla operatora w komentarzach. O, ale to było słabe. O. O.
Ciężko jest to z napędem. Dobra, my już wracamy ze spocika. I może jeszcze gdzieś podjedziemy, to tam w sumie zrobię zakończenie, żeby to wszystko miało sens. I zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że się będę trzymał tych co 2 dni vlogów. Postaram się właśnie robić te filmy co 2 dni ze wszystkich moich sił. No chyba że realnie mi coś wypadnie, ale spróbuję mieć filmy na zapas. I zobaczymy, jak to będzie. Szczerze nie wiem nawet, ile to będzie trwało. Jak się skończy, to wam w razie wypadku na YouTubie napiszę w postach, więc warto śledzić posty na YouTubie. Ja tam dużo piszę właśnie o odcinkach i o różnych innych rzeczach. I dobra, lecimy. Ojeju. Pora zrobić zakończenie filmu. Więc co mogę powiedzieć? Pierwszy vlog co 2 dni. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Mam nadzieję, że wam się spodobał odcineczek. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. <laughs> I lecimy do proponowanych filmów. Żegnam już was na razie, cześć, pyk.